Cześć, w przerwie od szwendania się po lesie postanowiłem przetestować coś takiego. Coś, co ma być idealnym rozwiązaniem dla ludzi podejmujących duży wysiłek, sportowców, może wędrowców. Mniejsza z tym, jest to piwo bezalkoholowe Iguana z browaru Piotrków. I czym mnie przyciągnęło to piwo, oprócz tego, że jest bezalkoholowe, no to bardzo duża ilość informacji i tego, jak, dla kogo jest przeznaczone to piwo i co zawiera. Mianowicie mamy tutaj um, Iguana, błonnik plus aminokwasy. Źródło błonnika pokarmowe, pokarmowego, tak głosi pieczątka. Druga pieczątka, patent, formuła dwudziestu aminokwasów. No cóż, przyjemne z pożytecznym. To bardzo cenna informacja. No i u góry jeszcze na krawatce hasło metabolizm. Coś ciekawego się tutaj kroi. Co na odwrocie? Jest to Iguana, pierwsze na rynku pr- probiotyczne piwo bezalkoholowe typu lager z błonnikiem i aminokwasami z drożdży piwowarskich uzyskanych z publikacji, z produkcji piwa. Uff, nigdzie tam nie było przecinka po drodze. Z produkcji piwa, ekstraktem z guarany i naparem z morwy białej, pasteryzowany. Białko zawarte w drożdżach ma pełny profil dwudziestu aminokwasów. Piwo uwarzone w unikalnym procesie bez wykorzystania, bez wykorzystania dealkoholizacji. Czy to jest taki unikalny proces? Nie przesadzajmy. Zachwyca piwnym smakiem. Produkt odpowiedni dla wegan. I składniki. Woda, słód jęczmienny ekologiczny, błonnik ekologiczny trzy procent. Aminokwasy trzy dziesiąte procent. Ekologiczny ekstrakt z owoców guarany jedna setna procent. Napar z owoców ekologicznej morwy białej pięć setnych procent. Chmiel ekologiczny. Znowu? Dobra. Yy, no i takie tam pierdoły, które sobie już przeczytacie na przebitce. Co ciekawe, butelka e, zawiera czterysta siedemdziesiąt pięć mililitrów piwa, a nie pół litra. Alkoholu zero procent. Ciekawa butelka z takim fajnym wytłoczeniem wzoru em, iguany czy jakiejś innej jaszczurki. Jest nawet na dole e, napis alfabetem Braille'a dla nie, niewidzących. Ciekawe. Z tym się po raz pierwszy spotykam na butelce, a już zwłaszcza na butelce piwa.
No fajnie to wygląda, hipstersko, elegancko. Pierwszy raz widzę to piwo. Twist to open, czyli nie trzeba otwieracza, aby otworzyć butelkę. No rzeczywiście nie trzeba. Zawsze mam pewne wątpliwości w przypadku takich kapsli, czy on na pewno dobrze trzyma, tak żeby tam się nie dostawało powietrze. Ale chyba jest ok. Ale zapach jest bardzo słodowy. Mhm. Sam słód, zero chmielu, tak przynajmniej z butelki czuję. Dobra, nalewam. No dawno czegoś takiego nie piłem, przyznam się. Uff, ale słodkie. To smakuje jak taki napój słodowy. Zero goryczki. Poczekam jeszcze chwilę, parę łyków, może gdzieś tam się pojawi, ale póki co zero. Piana bardzo szybko opadła. Wysycenie jest dla mnie ok, nie za mocne, nie za słabe, takie w sam raz. Czuć, czuć, że te bąbelki buzują, ale nie mam takiego odruchu od razu beknięcia po, po napompowaniu się tym gazem. Ciekawe, kojarzy mi się, kiedyś takie piwa były, takie mocno słodowe, ale dawno takiego nie kosztowałem, powiem szczerze. Zazwyczaj no zawsze jakaś goryczka jest, jakiś, jakiś aromat chmielowy, a tutaj zero, kompletnie. Nie powiem, że to jest złe, to jest smaczne, tylko... Hmm. Tylko czy po dużym wysiłku chciałbym pić coś tak słodkiego? No, no tak, jeżeli pijemy różnego rodzaju energetyki, to one są słodkie. Pytanie, na ile one są zdrowe, to już jest inna kwestia. Ale to, to nie przypomina w smaku piwa w ogóle. Tutaj jest niby ten dodatek guarany i morwy białej. Hmm. No tak, jest tutaj chmiel, ale na ostatnim miejscu, więc zakładam, że jest go po prostu bardzo mało. I trochę szkoda.
No okej, no nie mam jakichś wielkich wymagań co do lagera, ale no żeby chociaż tej goryczki odrobinkę było, no odrobinkę. Mm. To mi się po prostu nie, nie spina do takiej, takiej sytuacji, kiedy jest gorąco, jestem spocony, zmęczony, potrzebuję się nawodnić, ale też zaspokoić pragnienie. Czymś tak słodkim nie wiem, czy zaspokoję pragnienie. Dobrze to wchodzi. Myślę, że ta butelka zniknie błyskawicznie, bo chce mi się pić, bo trochę już przeszedłem, ale no jestem sceptyczny. Gdyby był aromat chmielu i może jeszcze jakiś inny owoc, który dałby kwaskowatości temu napojowi, byłoby fajnie, a tak to hmm, może jakieś wartości w tym napoju są, ale smakowo no myślę, że nie będę wracał do tego piwa. Trzymajcie się, cześć.